Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na kolejny test nowości drogeryjnych, a testować będziemy sobie jedną konkretną nowość i będzie to paleta Eveline Mystic Galaxy. Skupimy się dzisiaj tylko i wyłącznie na tej palecie, dlatego zrobię nią dwa makijaże. Jak widzicie na opakowaniu paleta jest połączeniem cieni neutralnych i bardziej fioletowych, troszeczkę fioletowo-niebieskich, bo te dwa ciemne są takie nieoczywiste. Więc zrobię makijaż dzienny tymi beżami, brązami, a drugie oko zrobię bardziej w fioletach. No i zobaczymy, jak ta paleta się sprawdzi. Zaczynając od kwestii technicznych, paleta w cenie regularnej na stronie Eveline kosztuje plus minus pięćdziesiąt trzy złote. Nie pamiętam, czy dokładnie tyle, ale coś koło tego. Na pewno ponad pięćdziesiąt złotych. Ja ją złapałam z rabatem minus trzydzieści procent. Kod rabatowy znalazłam na kanale Klaudia Cukier Puder, także akurat chciałam zrobić zamówienie na stronie Eveline, no i tą paletkę udało mi się kupić troszkę taniej. Jeśli chodzi o drogerię Rossmann, ta paleta będzie dostępna, ale wydaje mi się, że od początku maja. Jakby coś, będzie ona w sprzedaży w Rossmannie. Jeśli chodzi o sam zamysł palety, ma być ona inspirowana kosmosem, stąd również nazwa Mystic Galaxy. Cienie są troszeczkę kosmiczne, zaraz Wam pokażę w środku, jak ona wygląda, bo są tutaj nieoczywiste błyski, ale mamy też, jak mówiłam, cienie neutralne, cienie klasyczne. I co do tych blaszanych paletek, bo wyszły do tej pory już trzy tego typu palety. Pierwsza to była Charming Mocha, ciepłe brązy, druga troszeczkę bardziej różana, Ruby Glamour, no i trzecia ta Mystic Galaxy. Dwie poprzednie miałam i jakość naprawdę była świetna. Po prostu puściłam je dalej w świat, dlatego że miałam bardzo dużo podobnych cieni, podobnych kolorów. No i nie chciałam, żeby te palety się niepotrzebnie kurzyły, ale ogólnie jakość cieni Eveline moim zdaniem jest naprawdę dobra, jeśli chodzi o ceny drogeryjne. Więc jak zobaczyłam, że wychodzi nowa paleta z serii tych blaszanych, no to od razu stwierdziłam, biorę, przetestuję i dodatkowo fajnie, że trafiłam właśnie na ten rabat, bo w cenie regularnej ponad pięć dyszek, no nie jest to jakoś bardzo mało, więc wymagam od tej palety, żeby mnie tutaj nie zawiodła i żeby było fajnie. Myślę, że sporo osób będzie zainteresowanych testem tej palety. Po pierwsze drogeria, po drugie marka Eveline, która jest naprawdę znana i bardzo lubiana, jeśli chodzi o polskie marki kosmetyczne, makijażowe. No a trzecia sprawa fiolety, a ostatnio zauważyłam, że fiolety są w modzie, że dużo osób tych fioletów gdzieś tam używa, przemyca, może nie są to takie stuprocentowo fioletowe, monochromatyczne makijaże, ale lubimy fiolety, więc zobaczymy, jak ta paletka się dzisiaj sprawdzi. No i przejdźmy sobie do konkretów, pokażę Wam, jak ona wygląda w środku, bo na pewno jesteście ciekawi. Oczywiście mamy spore, fajne lusterko. Mamy tutaj dwustronny pędzelek, z jednej strony pędzel do blendowania, z drugiej strony kulka i wydaje mi się, że w poprzednich paletach blaszanych tutaj z tej strony był pędzel płaski. Tutaj chyba też był do blendowania, ale mam wrażenie, że troszeczkę ten pędzelek został ulepszony, że jest faktycznie lepszej jakości. No i może będę go używać. Poprzednich pędzli z tych blaszanych paletek, nie ukrywam, nie używałam. No ale zobaczymy.
I jeśli chodzi o samą paletę, wygląda ona tak. Więc na pierwszy rzut oka zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. I pierwszy cień, który od razu rzucił mi się w oczy, jak otworzyłam tą paletę, to jest cień Mars. Bo on wydaje się być mokry, troszeczkę taki bouncy, miękki, więc jestem bardzo zainteresowana tym cieniem i jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał. Mam nadzieję, że on nie będzie też jakiś bardzo, bardzo miękki i że wiecie, przy dwóch, trzech nałożeniach na powiekę on już mi tutaj zniknie z palety. No ale zaraz będziemy testować i zobaczymy, jak się sprawdzi. Dalej mamy cztery błyski w odcieniach fioletu, nawiązujące właśnie do myśli przewodniej tej palety, jeśli chodzi o Mystic Galaxy. Kolejny cień błyszczący to jest Księżyc, nazwa Moon. I to wydaje mi się będzie toper i w sumie fajnie by było, gdyby to był toper, bo to jest um, taki błyszczący cień i jeżeli on by miał taką mocną białą bazę, to wyglądałby tanio i tandetnie. A jeżeli on będzie właśnie taki toperowy, troszeczkę półtransparentny, to może być ciekawy. Ostatni cień błyszczący to jest Saturn i on mi tutaj wygląda na taki klasyczny metalik złoto-miedziany i mamy pięć kolorów matów. Jeśli chodzi o maty, bardzo fajnie jest to skomponowane, dlatego że mamy cztery odcienie do zrobienia konturowania oka, czyli mamy cień beżowy, mamy dwa brązy, bardziej pomarańczowy, ciepły i neutralny brąz Jupiter i to mogą być cienie, których użyjemy sobie w załamanie, na przykład w załamanie albo na całą powiekę. I cień ziemia, czyli coś do przyciemnienia kącika, więc jest to na pewno fajnie przemyślane. No i mamy tutaj jeszcze taki lawendowy mat, lawendowy, pastelowy mat o nazwie Comet. Więc tak się prezentuje paleta. I myślę, że najpierw zrobię Wam swatche, a później przejdziemy sobie po prostu do makijaży, no bo na pewno jesteście ciekawi, jak te cienie będą na żywo wyglądać. Tak prezentują się swatche i myślę, że ten cień Mars naprawdę mocno się tutaj wybija. To jest cień na brzoskwiniowej bazie, mm, połączony z wielokolorowymi drobinkami. Tak bym to ujęła. Jeśli chodzi o jego formułę, on jest delikatnie miękki, ale on nie jest tak bardzo, bardzo miękki, plastyczny, jak te cienie um, o formule Bouncy, gdzie wkładacie palec i wiecie, macie odcisk. To nie jest tego typu formuła, więc myślę, że i palcem, i pędzlem będzie można ten cień nakładać. Ciekawie zapowiada się na swatchu też cień Moon, bo on faktycznie nie jest um, do końca kryjący, on jest taki troszeczkę półtransparentny, ale wygląda na cień syrenkowy. Ma dużo takich e, opalizujących drobinek, więc myślę, że to będzie fajna opcja, żeby nałożyć po prostu na jakiś ciemny mat. Jeśli chodzi o maty, wyglądają całkiem przyzwoicie. Może nie jest to jakaś super pigmentacja, no ale myślę, że jest ok. Formuła cieni matowych z tej palety moim zdaniem jest identyczna jak e, cieni z tych poprzednich palet blaszanych. Nic się tutaj nie zmieniło. Są to cienie pudrowe, nie są jakieś bardzo suche. Nie... Co do błysków, myślę, że troszeczkę poprawiła się tutaj jakość. Bardzo podoba mi się cień Pluto, tak się on nazywa, tak. Ten najciemniejszy błysk, bo on jest na takiej troszeczkę bakłażanowej bazie z jasnofioletowymi drobinkami i z niebieskimi drobinkami. I wygląda naprawdę przepięknie. Ten jaśniejszy cień Uranus też jest ciekawy.
On jest na jasno-fioletowej bazie i ma mm, takie troszeczkę też opalizujące drobinki, jak w przypadku tego cienia Moon. No ale ma inną bazę kolorystyczną, więc wiecie, troszeczkę inaczej to wygląda. Dwa błyski takie klasyczne, nic szczególnego, to Wenus i Neptun, czyli te dwa. Jakoś, wiecie, no nie zrobiły na mnie nie wiadomo jakiego wrażenia. Jeśli chodzi o cień Saturn, to jak myślałam, jest to po prostu metalik w kolorze miedzi, w kolorze takiego miedzianego złota. Swatche zaliczone, także przechodzimy sobie do makijaży. I jeśli chodzi o bazę, bo chyba Wam nie wspominałam, nałożyłam dzisiaj Pilwiz w kolorze zero jeden i zacznę od zmatowienia powierzchni pod łukiem brwiowym. I biorę sobie oczywiście cień Słońce, czyli ten najjaśniejszy mat z palety. I używam pędzelka z paletki. No i powiem Wam, że ten pędzelek jest bardzo mięciutki, więc podtrzymuję swoje zdanie i wydaje mi się, że ten pędzelek został ulepszony. Bo tych pędzelków z poprzednich palet ja nie używałam. One były dla mnie dosyć sztywne i były niekomfortowe w pracy, więc leżały i się kurzyły. A ten pędzel jest naprawdę mięciutki. Także myślę, że będę go używać. Jeśli chodzi o ten beż, klasyczny, nie za ciemny, nie za jasny, nie wybija się. Po prostu fajnie zmatowił mi tutaj okolice pod łukiem brwiowym. Przechodzimy sobie dalej i po tej stronie zrobię makijaż bardziej neutralny, a po tej stronie bardziej fioletowy. I co do neutralnego makijażu, nałożę w załamanie cień Jupiter. Co do tego osypu, no to powiem Wam, że cienie dosyć mocno się sypią w palecie. Jak robiłam swatche, to nie było tego widać, ale przy dotykaniu pędzlem już ten osyp jest. Więc bierzcie to pod uwagę. Jeżeli nie chcecie mieć tutaj, wiecie, osypu pod okiem, no to strzepcie sobie dosyć mocno pędzel. No ale ta formuła cieni Eveline właśnie taka jest. One nie są suche, tylko są pudrowe. Przez co jak za mocno podrapiemy te cienie pędzlem, to dosyć mocno będą się w palecie sypały. Ale jak strzepiecie sobie nadmiar, to nie ma problemu, nie ma osypu pod okiem. No i już możecie zauważyć, że pigmentacja jest fajna, ten cień jest bardzo ładny. To jest taki fajny, neutralny brązik, nie ma z nim najmniejszego problemu, rozblendował się dosłownie w sekundę. Więc przechodzimy sobie dalej i na drugie oko nałożę sobie cień Comet, czyli ten liliowy matowy. Jeśli chodzi o fiolety, na pewno wiecie, że ciężko je zrobić i nie jedna osoba prowadząca na YouTubie kanał Beauty, która przetestowała mnóstwo cieni fioletowych, Wam o tym mówiła. No i ja też jestem jedną z tych osób. Testowałam sporo cieni w kolorach fioletowych.
I czy znalazłam jakiś ideał? Nie powiedziałabym. Ten cień jest fajny, ale jak widzicie, pigmentacja jest bardzo delikatna. Dołożyłam sobie już drugą warstwę, a cały czas wygląda on bardzo, bardzo lekko. Spróbuję jeszcze troszeczkę go dołożyć. No on w palecie nie prezentuje się aż tak bardzo jasno jak na powiece. Co prawda ładnie się rozprowadza, ładnie się blenduje, no ale ten kolor jest dosyć delikatny. Chociaż w sumie przy tej trzeciej warstwie tutaj w załamaniu, jak go dołożyłam, to on się delikatnie też zbudował, więc nie można powiedzieć, że jest niefajny w pracy. No jest to po prostu taki odcień, odcień pastelowej lawendy. Lecimy sobie dalej i po obu stronach nałożę w zewnętrznym kąciku cień ziemia, bo nie mam tutaj nic takiego ciemnego poza tym jednym cieniem, więc po obu stronach go nałożę. I on w palecie wydaje się być brązem, ale widzę, że on ma delikatną nutę fioletu, która wybija się na powiece. Nie strzepałam jakoś bardzo tego pędzla, jak nałożyłam ten cień, no i widzę, że on mi się delikatnie osypał, więc trzeba naprawdę z tym uważać w przypadku tych cieni. Z tego co pamiętam, w tych poprzednich paletach Eveline, blaszkach też był taki problem, że te cienie były fajne, super się z nimi pracowało, były dobrze napigmentowane, ale niestety sypały się. Więc metodą na takie cienie jest po prostu nakładanie małej ilości i budowanie. Nie nakładanie zbyt dużej ilości naraz, bo ten cień wtedy się nam osypie. I jak widzicie, ja ten ciemny cień ziemia aplikuję praktycznie na trzy czwarte powieki. Nie nakładam go tylko w samym wewnętrznym kąciku, żeby mieć po prostu bazę kolorystyczną pod błyski. Ok, no połączyło się to fajnie z tymi cieniami, które mam w załamaniu. Cieniowanie matami po obu stronach wygląda tak i moim zdaniem paletka jak na razie zdała egzamin, wygląda to fajnie. Nie wytraciły się te cienie podczas blendowania, nie ma czegoś takiego, że jest plama koloru. Widać, że tutaj mam troszeczkę jaśniejszy brąz, tutaj faktycznie ten cień ziemia wybija delikatne fiolety, ale w połączeniu z tym brązem nie wygląda to jakoś bardzo źle. No tutaj ten cień lawendowy nie do końca mi pasuje, bo ja po prostu w takich kolorach nie chodzę i on jakoś tak, nie wiem, strasznie rozbielił mnie, jeśli chodzi o cały makijaż, jak patrzę sobie właśnie tutaj na to oko. No ale dobra, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać w połączeniu z błyskami. Ale najpierw skończę sobie stronę bardziej neutralną i zacznę od cienia Saturn, nałożę go palcem na środek powieki.
I on wygląda bardzo ładnie. Nie jest to cień, którego można nałożyć jakoś bardzo dużo, bo on się będzie grudkował i faktura powieki, zwłaszcza jeżeli macie opadającą powiekę, będzie podkreślona, więc dosyć cienką warstwą. I zaraz będę sobie jeszcze przyciemniać kącik cieniem Ziemia, będę sobie poprawiać. Jeśli chodzi o tą stronę bardziej neutralną, to mamy tylko dwa błyski, więc zrobimy sobie taki mocno błyszczący makijaż tymi dwoma błyskami. No i biorę sobie cień Mars, który nałożę od wewnętrznego kącika. I on wygląda bardziej na taki różany, jeśli chodzi o bazę kolorystyczną. Na swatchu wybijały się brzoskwiniowe tony, a tutaj widzę, że on jest bardziej w takim kolorze różu. Ale wygląda to całkiem fajnie. Myślę, że będę musiała jeszcze tutaj poprawić cieniowanie, jeśli chodzi o załamanie, bo troszeczkę wyszłam z tym cieniem za wysoko. Ale zaraz to naprawię. Ogólnie bardzo mi się ten błysk podoba, ale przez to, że faktura cienia Mars jest delikatnie miękka, to musicie uważać znowu na ilość tego produktu na powiece, bo on jeszcze bardziej niż ten cień metaliczny Saturn, jak nałożycie za dużo, podkreśli Wam fakturę powieki. Więc cieniutka warstewka. Myślę, że tutaj glitter primer mocno by wybił ten Mars i jeszcze lepiej by to wyglądało, ale ja dzisiaj testuję paletę, więc nie nakładam żadnych dodatkowych baz, które ułatwiłyby tym cieniom zadanie. Okej, naprawdę wygląda to ciekawie. Wykończę sobie jeszcze ten zewnętrzny kącik cieniem Ziemia i przejdę do drugiego, bardziej fioletowego oka. Ale podoba mi się, muszę przyznać, że te cienie bardziej neutralne naprawdę mi się podobają. Biorę się za drugą stronę i najpierw nakładam cień Pluto bardziej do zewnętrznego kącika. I muszę przyznać, że ten cień nie transferuje się jakoś bardzo fajnie. Zostaje dużo na palcu i ciężko się do tej powieki przykleja. Jeśli chodzi o cienie Saturn i Mars po tej bardziej neutralnej stronie, to wszystko się super nałożyło palcem, a ten cień Pluto nie do końca. No ale okej, wezmę sobie teraz troszeczkę jaśniejszy Uranus i nałożę go bliżej wewnętrznego kącika. I on już się nakłada bez problemu.
Więc troszeczkę formuła tego ciemnego cienia Pluto nie zgrywa się z aplikacją palcami. Albo potrzebny jest tutaj produkt typu N Y X Glitter Primer. Dołożę sobie jeszcze troszeczkę tego cienia Pluto, bo on jest bardzo fajny, ciekawy, no ale jakoś tak nie chce się przykleić. Wzięłam sobie mały pędzelek kuleczkowy, biorę sobie cień Księżyc, czyli ten taki półtransparentny, syrenkowy błysk. Zastanawiałam się nad tym, żeby może zmoczyć pędzelek, no ale stwierdziłam, że nie będę pomagać tej palecie, więc nakładamy go na sucho, no i zobaczymy, jak będzie wyglądał. No, wygląda tak mm, dosyć słabo, powiem szczerze. Strasznie pudrowo. To nie jest taki fajny toper, który zostawia tylko błysk. W samym wewnętrznym kąciku wygląda to ładnie, ale troszeczkę przeciągnęłam go na powiekę i nie zgrał się z tymi fioletami. Więc wracam do cienia Uranus i troszeczkę tego cienia jeszcze nałożę, żeby przykryć ten księżyc, który jest niby ok, ale jak mówię, w samym kąciku wygląda dobrze, na powiece, no moim zdaniem wygląda bardzo cienko. Wezmę jeszcze troszeczkę cienia Wenus, czyli tego najjaśniejszego fioletowego błysku i dołożę go tutaj. To nie jest jakiś makijaż wyjściowy, no tym bardziej, że mam dwa różne makijaże. Siedzę dzisiaj cały dzień w domu, także mogę sobie tutaj poszaleć z kolorami i posprawdzać sobie tą paletę wzdłuż i wszerz. Jeśli chodzi o dolną powiekę, nałożę sobie bezpiecznie po tej stronie cień Jupiter, a po tej stronie na dolnej powiece nałożę cień Ziemia pomieszany z cieniem Komet. Zanim jeszcze przejdę do podsumowania palety Mystic Galaxy, pokażę Wam na szybko, czego użyłam w dzisiejszym makijażu. Jeśli chodzi o podkład, Eveline Wonder Match w kolorze piętnaście Natural, połączony z rozjaśniaczem z marki N A M. Korektor oczywiście trójka z N A M i to jest Creaseless Camouflage. Jeśli chodzi o okolice pod oczami, puder sypki z Glam Shopu. Na całej twarzy dzisiaj Hean Everglow, testuję go od jakiegoś czasu, jest to naprawdę świetny puder, utrwalająco, lekko rozświetlający, ale nie dający takiego, wiecie, mocnego błysku. Co do konturowania, dwa produkty z Bell, Fresh Bronze Powder i to jest bronzer w kolorze zero dwa. Rozświetlacz Glow and Roses, to jest jesienna kolekcja Bell dostępna w Biedronce. Znaczy już nie jest dostępna w Biedronce, ale jeżeli szukacie ogólnie kolekcji Bell, które kiedyś były dostępne w Biedronce, to na stronie Bell bardzo możliwe, że znajdziecie. Róż to Milani Luminoso. Na brwiach oczywiście Gimme Brow Plus w kolorze trzy i do tego żel z Eveline Brow and Go transparentny.
Kredka Vibo Skinny na linii wodnej. Tusz do rzęs to Eyebrow Mega Mascara i to jest L'Oreal i ja go testowałam chyba ostatnio z Wami na kanale i on mi się naprawdę super sprawdza. A na koniec wszystko spryskałam mgiełką od Eveline, um, utrwalająco odświeżająca mgiełka z kwasem hialuronowym i również testowałam ją ostatnio na kanale, ona mi się super sprawdza. Także polecam, jeżeli chcecie sobie kupić fajną mgiełkę, to naprawdę ta z Eveline daje radę. Zapomniałabym na koniec o ustach, jeśli chodzi o pomadkę na dzisiaj, Velvet Nude Lipstick w kolorze zero dwa Beige Nude. I to jest też kolekcja dostępna w Biedronce, tylko wydaje mi się, że te kosmetyki cały czas są dostępne w sprzedaży. I co do palety Eveline Mystic Galaxy, to powiem Wam, że mam troszeczkę mieszane uczucia. Może nie dlatego, że to nie są fajne cienie, to nie są dobrej jakości cienie, ale po prostu ta kolorystyka nie jest do końca dla mnie, bo ja nie widzę siebie w fioletach, nie lubię siebie w fioletach. Jeśli chodzi o makijaż bardziej neutralny, z tym pięknym błyskiem Mars, to naprawdę podoba mi się to. Ale co do tych cieni fioletowych, tych cieni, wiecie, takich galaksji, które mam po drugiej stronie, to nie jest chyba mój klimat. Ogólnie paleta moim zdaniem jest fajna, cienie są fajne i jeśli chodzi o same maty, to jest ta sama jakość jak w przypadku innych palet Eveline, więc jeżeli mieliście palety Eveline, to myślę, że będziecie zadowoleni. Co do tych błysków, to nie są po prostu moje kolory. Co do tych fioletów konkretnie, bo te dwa cienie są naprawdę ładne, Saturn i Mars, i na pewno będę ich używała. Tej strony bardziej neutralnej myślę, że będę używała. No ale te fiolety, no nie wiem, ocencie sami. Ja się nie czuję za dobrze w takich kolorach. Raczej wolę po prostu beże, jeśli sięgam po jakieś kolory bardziej nasycone, to takie kolory kaki, brudna zieleń, coś takiego. Jeszcze błękit, granat gdzieś tam przemycę w zewnętrznym kąciku, ale typowe fiolety, które mocno się na oku wybijają, nie do końca są dla mnie. Jeżeli miałabym być obiektywna, nie patrząc na kolory, to naprawdę paletka jest ok. I jeżeli lubicie takie odcienie, jeżeli się nad nią zastanawiacie, to myślę, że jest warta uwagi i nie będziecie zawiedzeni, no bo Eveline ma naprawdę dobrej jakości cienie drogeryjne. Fajnie oczywiście, jeśli złapiecie ją na promocji, bo w cenie regularnej kosztuje ponad pięć dyszek, ale jeżeli jesteście tyle w stanie wydać na paletkę, to jak najbardziej myślę, że nie ma przeciwwskazań. Cienie co prawda osypują się w palecie, ale jeżeli dobrze strzepiecie nadmiar z pędzla, to nie ma problemu z osypem później pod okiem. Fajnie jest, jeśli nałożycie mniejszą ilość matu i po prostu nabudujecie ten kolor, bo nie ma problemu z budowaniem, nie ma problemu z blendowaniem, z łączeniem się cieni. Miałam tylko z jednym cieniem problem, jeśli chodzi o błyski z cieniem Pluto. On się nie do końca dobrze transferował, nie był aż tak mocny i intensywny jak w palecie. Pozostałe błyski ładnie się transferowały z palca na powiekę, no i wyglądają naprawdę spoko. I zapomniałam Wam wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Jak zobaczyłam tą paletę gdzieś tam na Instagramie w zapowiedziach, to ona mi się bardzo mocno skojarzyła z jedną z paletek Urban Decay. Porównałam sobie te palety obok siebie. Wrzucę Wam w tym momencie zdjęcie tej palety Urban Decay. Jest to paleta Ultrafiolet.
I chyba to była troszeczkę inspiracja, bo niby wiecie, miała być to inspiracja kosmosem, nazwy są kosmiczne, ale kolory bardzo mocno przypominają mi właśnie kolory w palecie Urban Decay. Co nie jest moim zdaniem złe, bo paleta nie jest kopią, tylko po prostu delikatną inspiracją. I to jest moim zdaniem jak najbardziej na plus, bo nie wszyscy mogą sobie na przykład pozwolić, czy nie mają ochoty wydać po prostu tyle pieniędzy na cienie Urban Decay, a chcieliby podobną kolorystykę, no to tutaj macie inspirację, czyli paletkę Mystic Galaxy od Eveline, paletkę drogeryjną, która kosztuje około pięćdziesiąt złotych. Więc to taka ciekawostka. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie koniecznie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście tą paletkę od Eveline, czy się nad nią zastanawiacie, czy może sobie tym razem odpuścicie, bo może to nie jest Wasza kolorystyka. I dajcie mi znać w komentarzach, na jakie testy macie ochotę. Czy widzieliście może jakieś nowości, może jakieś zapowiedzi nowości i chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale ich testy? Na pewno wezmę pod uwagę Wasze komentarze i będę na te nowości polować, żeby nagrać dla Was po prostu testy, na które macie ochotę, które chcecie oglądać, bo w końcu to nie jest tylko mój kanał, tworzymy ten kanał wspólnie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!